Dzień dobry. Dzisiaj w ramach cyklu Rozmowy Pro będziemy dyskutować i zastanawiać się nad tym, dlaczego warto jednoczyć siły i łączyć nasze głosy, głosy organizacji pacjentów w ramach różnych, bardziej lub mniej sformalizowanych koalicji organizacji parasolowych. Do rozmowy na ten temat zaprosiliśmy nasze dwie wspaniałe gościnie, panią Annę Kupiecką, która jest prezeską Fundacji OnkoCafe Razem Lepiej oraz członkiem założycielem Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej. Witamy również panią Marzenę Nelken, która jest dyrektorem Krajowego Forum Orphan zrzeszającego organizacje pacjentów z chorobami rzadkimi. Pani Anno, jest Pani zaangażowana w działania Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej, ale także innych nieformalnych inicjatyw i koalicji organizacji pacjentów w Polsce. Jak Pani uważa, dlaczego warto jednoczyć te siły na rzecz pacjentów? Jakie korzyści i zalety płyną właśnie z takiej współpracy?
Z całą pewnością warto, dlatego że na każdym polu działania organizacji pacjentów, organizacji z obszaru zdrowia można odnieść korzyści. Chociaż myślę, że u nas w kraju nie do końca mamy taki potencjał współpracowy, jednak musimy się tego uczyć i myślę, że warto też rozwijać, dlatego że ze współpracy płyną same korzyści, bez względu na to, czy to jest współpraca w zakresie rozwiązań systemowych związanych ze zdrowiem, czy to jest współpraca związana z działaniami na rzecz pacjentów, czy to też jest współpraca związana z działaniami na rzecz społeczeństwa, budowania świadomości zdrowotnej, to każde zjednoczenie sił powoduje, że możemy zrobić razem więcej, że te działania mogą być bardziej efektywne, że one mogą bardziej odpowiadać na potrzeby danej grupy odbiorców czy interesariuszy, do których się kierujemy. Także z mojej perspektywy to łączenie sił zawsze przyniesie efekt lepszy. Dzięki temu też organizacje mogą się rozwijać, rozwijać swoje możliwości, rozwijać swoje pole widzenia, postrzegania, dostrzegania problemów. Także wymiana wiedzy jest niezbędna, a ona z moich doświadczeń właśnie w pracy w Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej, w Hematokoalicji, w innych inicjatywach bardziej lub mniej sformalizowanych, pokazują, że rzeczywiście Dostrzegamy, postrzegamy, oglądamy problemy z różnych stron, zauważamy je oczami innych osób. Ta wymiana informacji jest niezmiernie ważna. Mnie bardzo dużo dają, bardzo duży rozwój mojej organizacji dała współpraca właśnie w różnego rodzaju ciałach, inicjatywach, kampaniach zbiorowych, czyli nie tylko w naszych działaniach w pracy przy pacjentach, ale czy w radach organizacji pacjenckich, przy rzeczniku, czy w innych ciałach. No, dostrzeżenie stanowiska, zdania, spostrzeżeń innej organizacji działającej w podobnym polu, w jakim my działamy, no, daje moim zdaniem bardzo duży rozwój.
Pani Marzeno, Pani jest dyrektorem Krajowego Forum Orphan, działającego na rzecz chorób rzadkich i współpracuje Pani z różnymi strukturami międzynarodowymi, europejskimi. Chcielibyśmy dowiedzieć się, jakie korzyści mogą odnieść organizacje pacjentów działające właśnie w takich strukturach, jakie przedsięwzięcia, jakie inicjatywy są podejmowane i tak naprawdę w jaki sposób można współpracować na tym poziomie europejskim.
Tak, współpraca jest rzeczywiście bardzo ważna. Tak jak już wspomniała pani Anna, współpraca organizacji pacjenckich zarówno na tym poziomie krajowym, jak i poziomie międzynarodowym czy europejskim jest bardzo ważna dla organizacji pacjenckich. Jest to szczególnie ważne w chorobach rzadkich, jako że choroby rzadkie, tak jak sama nazwa wskazuje, są rzadkie, choć pacjentów dotkniętych tymi właśnie schorzeniami jest bardzo wiele. Mówimy tu o 30 milionach pacjentów w Europie. A zatem łączenie sił na poziomie krajowym i międzynarodowym ma ogromny sens i może przynieść wiele korzyści. Jako Krajowe Forum Orphan co roku organizujemy taki audyt potrzeb pacjentów z chorobami rzadkimi, dzięki czemu wszystkie organizacje, które należą do Krajowego Forum Orphan, jest ich aktualnie ponad 70, mogą wyrazić swój głos, mogą powiedzieć o swoich aktualnych potrzebach związanych właśnie z swoją własną jednostką chorobową. Dzięki temu głos pacjentów z chorobami rzadkimi może być słyszalny zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. I tak audyt, który przygotowujemy rokrocznie z naszymi partnerami, organizacjami członkowskimi Krajowego Forum, jest publikowany i prezentowane na różnego rodzaju konferencjach czy sympozjach. Między innymi swoją inaugurację ma w trakcie Forum Ekonomicznego w Krynicy w ramach Forum Zdrowia w panelu o chorobach rzadkich. Dzięki właśnie takim inicjatywom głos pacjentów, nawet z małych organizacji, może być słyszalny i te ich problemy czy troski mogą być dostrzeżone przez osoby, które kształtują politykę zdrowotną zarówno w Polsce, jak i za granicą. Bardzo podobnie wygląda współpraca z organizacjami międzynarodowymi. Oczywiście tutaj oprócz zupełnie oczywistej zalety, jaką jest wymiana doświadczeń między różnymi państwami, organizacjami pacjenckimi reprezentującymi różne państwa w Europie czy na świecie, mamy możliwość dzielenia się tymi praktykami, dobrymi praktykami. Mamy możliwość uczenia się od siebie nawzajem, wymiany tych doświadczeń, poszukiwania takich rozwiązań, które będą najlepsze dla pacjentów u nas w kraju, bo przecież systemy ochrony zdrowia w każdym kraju europejskim są bardzo różne. Niektóre praktyki świetnie się sprawdzają w jednym kraju, w drugim potrzebujemy jeszcze wiele pracy, żeby coś poprawić. I to, że możemy uczyć się od siebie nawzajem, to, że możemy wymieniać te doświadczenia i wspólnie zastanawiać się, jak kreować tą politykę, czy krajową, czy międzynarodową dla naszych pacjentów, jest niezwykle istotne.
W jaki sposób tak praktycznie dołączyć do koalicji, czy zawiązać jakąś wspólną inicjatywę? Jak to wygląda?
Każda inicjatywa, która już funkcjonuje, federacja, organizacja, koalicja, no ma swój regulamin i zasady dołączenia z całą pewnością i wydaje mi się to być bardzo, bardzo proste, czyli po prostu skontaktować się z organizacją, której chcielibyśmy być częścią. Dialog jest najlepszym rozwiązaniem, rozmowa czasem telefoniczna absolutnie wystarcza i tego się po prostu nie bójmy. Natomiast jeśli chodzi o inicjatywy, no one też rodzą się z relacji, rodzą się z kontaktów, rodzą się z obserwacji innych uczestników rynku, którzy działają w obszarze, w jakim my działamy. Warto jest zawierać znajomości. Organizacje funkcjonujące w danym obszarze nie postrzegać jako konkurencję, nie postrzegać jako wrogów. I to wystarczy, że będziemy ich postrzegać jako sprzymierzeńców. W onkologii mamy rzeczywiście wypracowane już takie mechanizmy. Ja jestem tu kilkanaście lat i znam ogromnie dużo organizacji działających właśnie w onkologii na rzecz pacjentów onkologicznych czy ich bliskich. I Brałam udział, podpisywałam listy, apele, czy też wspólne inicjatywy już wielokrotnie, wielokrotnie. Czyli my jesteśmy połączeni. Ja myślę, że w onkologii no, bardzo wiele w tym zakresie zadziało się w ostatnich latach. My się naprawdę łączymy, czy to w incydentalne jakieś wspólne działanie pod hasłem petycja, kampania wspólna, czy inicjatywa związana na przykład z jakimś incydentem legislacyjnym, tak, czy z nowelizacją którejś ustawy, czy z koniecznością jakichś nowych rozporządzeń. Wtedy łączymy siły.
Czy ten wspólny głos jest waszym zdaniem w większym stopniu brany pod uwagę w polityce zdrowotnej?
Z moich doświadczeń, z mojej perspektywy, efekty działania każdej inicjatywy, czy to uporządkowane, jak jest działania Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej, czy naszej grupy nieformalnej Hematokoalicja, czy innych inicjatyw grupowych, zawsze są bardziej jakby stabilne, efektywne i bardziej słyszalne. Znaczy my sami mamy możliwość dzięki temu przedyskutowaniu uzyskać już taki pierwszy feedback w tym, że okej, mam rację, okej, rzeczywiście problem, który ja zidentyfikowałam, identyfikują również inni. Potem kolejne okej, to jest dobrze, mamy różne zdania, ale wypracujmy być może jedno wspólne albo jakiś konsensus. I wtedy z tym zdaniem, stanowiskiem, opinią czy wypracowanymi rozwiązaniami możemy iść dalej. I na przekroju lat widzę rzeczywiście, że to uporządkowanie, ta szersza perspektywa, szersza analiza, ona daje lepszą możliwość dialogu z decydentami i instytucjami, z którymi nad tym problemem pracujemy. Także absolutnie tak, organizacje stają się coraz lepszym, bardziej profesjonalnym partnerem do rozmów z legislatorami, do analiz i wspólnego wypracowywania z instytucjami rozwiązań, które są niezbędne do tego, żeby tę polską onkologię poprawiać, bo jak wiemy, w onkologii bardzo dużo jest do zrobienia.
Wiemy już, że na tym naszym krajowym polu organizacje parasolowe i te inicjatywy, które stanowią taki wspólny głos pacjentów, mają ogromne znaczenie przede wszystkim w polityce zdrowotnej, jako głos reprezentujący szersze grono pacjentów. A jak wygląda to w strukturach europejskich?
Generalnie, jeśli chodzi o współpracę organizacji czy to parasolowych, czy innych organizacji pacjenckich na poziomie europejskim czy międzynarodowym, to skupiamy się głównie na rozwiązaniach systemowych. Oczywiście, jak wiadomo, obszar zdrowia nie leży bezpośrednio w kompetencjach Unii Europejskiej. Niemniej taką współpracą międzynarodową udaje nam się często wypracować pewne pewne rozwiązania, które później są implementowane w krajach członkowskich. I świetnym przykładem tego typu inicjatywy może być tak zwany Europlan, czyli taki dokument, który opisuje w bardzo precyzyjny, dokładny sposób opiekę nad pacjentem z chorobą rzadką we wszystkich właściwie zakresach. I taki właśnie Europlan powstał przy współpracy wszystkich organizacji parasolowych, pacjenckich pod egidą naszej organizacji parasolowej, jaką jest Eurordis, który zrzesza organizacje zajmujące się właśnie chorobami rzadkimi. Wypracowując ten Europlan, jakby dzięki temu, że powstał ten Europlan, udało się uzyskać tą inicjatywę Komisji Europejskiej, która wydała zalecenie, ażeby w każdym kraju członkowskim Unii Europejskiej taki odrębny plan powstał, plan taki narodowy. I dzięki temu jakby nasze działania na tym poziomie międzynarodowym, na poziomie europejskim mogą przekładać się również na tą politykę zdrowotną w poszczególnych krajach członkowskich.
Co tak naprawdę organizacja takiego konkretnego, taka organizacja, która na przykład chciałaby dołączyć do jakiejś międzynarodowej organizacji parasolowej, jakie korzyści może odnieść, czego może się nauczyć, co może wynieść?
A co może wnieść?
I co może wnieść, tak jest.
Oczywiście mówimy tutaj przede wszystkim o tej wymianie doświadczeń i uczeniu się od siebie nawzajem. I tak jak pani wspomniała, rzeczywiście to nie jest tak, że Polska czy organizacje reprezentujące Polskę to są te organizacje z końca świata, które, prawda, nie mają żadnych sukcesów, bo nie jest tak. Świetnym przykładem jest na przykład newborn screening, tak? Czyli ten screening noworodkowy, który wykonuje się w Polsce aktualnie na kilkadziesiąt różnych jednostek chorobowych. To jest coś, czym absolutnie możemy się pochwalić w Europie. Jesteśmy absolutnie liderem, jeśli chodzi właśnie o tą ilość jednostek dostępnych w przesiewie noworodkowym. A co więcej, cały czas pracujemy i my jako Krajowy Forum Orphan również prowadzimy właśnie aktualnie działania, żeby jeszcze powiększyć tą ilość jednostek chorobowych.
Każda z naszych organizacji specjalizuje się, ma swój jakiś profil, w którym się specjalizuje. I pozostawanie w ciągłym kontakcie, w inicjatywie sformalizowanej lub też nie, ale jednak w kontakcie sprawia, że możemy więcej zaproponować naszym pacjentom. Znaczy możemy zaproponować, zaoferować pomoc taką, którą świadczy moja organizacja, ale też zaprzyjaźniona inna. Ten przepływ komunikacji, wiedzy przede wszystkim o tym, co robią inne organizacje z mojej dziedziny, w której ja się specjalizuję, daje mi to, że nasi pracownicy, nasza organizacja Umiejętnie potrafi przekierować pacjenta, dać mu kontakt, czy też dać mu wiedzę, gdzie może szukać pomocy. No my mamy taką inicjatywę jak Różowy Patrol, łączymy się z organizacjami społecznymi w innych regionach Polski, dzięki czemu mamy 60 oddziałów już w całej Polsce ambasadorek profilaktyki. I to jest takie działanie oddolne, które pokazuje, że współpraca jest ważna, możliwa i dająca efekty ze stowarzyszeniem nie zajmującym się zdrowiem, ale na bazie struktur tego stowarzyszenia wprowadziliśmy w ich działania element dodatkowy, czyli dotyczący zdrowia i mamy wspaniałe efekty w budowaniu świadomości na temat profilaktyki, nawet w działaniach również takich bezpośrednich. Także myślę, że organizacje czasem nie zdają sobie sprawy z tego, jak dużo mają do zaoferowania innym organizacjom i jak dużo mają do zaoferowania społeczeństwu.
Są też różnego rodzaju wyzwania, które należy wziąć pod uwagę, szczególnie w tej współpracy międzynarodowej, gdzie jednak chyba trzeba znać trochę język i umieć właśnie współpracować w tym obcym dla nas środowisku.
Rzeczywiście często dla polskich organizacji może być barierą język. Myślę, że największym problemem to jest jednak czas i zasoby tym finansowe, zasoby ludzkie. Organizacji pacjenckich jeszcze nie ma w Polsce za dużo. Także ja jestem jakąś niepoprawną optymistką chyba, ale wciąż myślę, że tych działań jest za mało, za mało i o tej konkurencyjności to u nas jeszcze nie powinniśmy mówić, bo pracy jest tak dużo do zrobienia, że dla każdego starczy miejsca. Oby tylko były możliwości i możliwości rozwoju. Oczywiście taką barierą są to, o czym pani powiedziała, czyli różnorodność osobowości, różnorodność potrzeb. No wszyscy jesteśmy z różnych środowisk, z różnych regionów i to może nie być łatwe, współpraca w jakimś zespole. Jednak myślę, że nie mamy wyjścia i musimy to zrobić. Ja opieram się na akcji Kobiety na wybory i pokazuję ją często jako przykład tego, że jak jest potrzeba, to musimy się zjednoczyć bez względu na to, jak bardzo się różnimy.
Ja myślę, że też organizacje pacjenckie się w jakiś sposób uzupełniają, prawda? Bo każdy z nas gdzieś jest wyspecjalizowany w jakimś obszarze, prawda?
Tak.
Więc ten głos właściwie wszystkich pacjentów jest ważny.
Niezależnie od tego, prawda, jaką organizację reprezentujemy i to, że potrafimy wspólnie działać, to jest niezwykle ważne, bo właśnie dzięki temu możemy coś wspólnie wypracować, a dodatkowo, tak jak mówię, uzupełniamy się po prostu nawzajem. Także że to jest bardzo ważne. Ja bym jeszcze tutaj, ja w ogóle bym powiedziała, że tak naprawdę jeśli chodzi o taką współpracę międzynarodową, to są trzy takie główne kwestie, które być może mogą stanowić jakieś takie wyzwanie dla organizacji pacjenckich. Przede wszystkim to jest to, co powiedziała pani Ania, to jest czas, bo jednak bezwzględnie no, trzeba zaangażować pewne możliwości czasowe, czy jedną osobę przynajmniej oddelegować do tych działań związanych ze współpracą międzynarodową. To jest nie tylko odbieranie maili, odpisywanie, całe takie techniczne, że tak powiem,
Zaplecze.
zaplecze, prawda, które musimy mieć, ale oczywiście to są wszelkiego rodzaju sympozja, konferencje, to są regularne często spotkania, nawet online, tak, ale niemniej, no to trzeba dedykować już konkretny czas na tego typu działalność. My na przykład jako Krajowy Forum Orphan, będąc członkiem Eurordisu, czyli tej organizacji parasolowej zrzeszającej organizacje pacjenckie zebrane wokół chorób rzadkich. Mamy taki komitet przedstawicieli organizacji pacjenckich z różnych krajów Europy i my się spotykamy raz w miesiącu, czyli to są regularne spotkania, gdzie wymieniamy doświadczenia, gdzie na bieżąco informujemy się o wszelkich zmianach, o wszystkich problemach, które w danym miesiącu się pojawiły, gdzie wspólnie wyznaczamy trendy, gdzie wspólnie wyznaczamy, gdzie powinniśmy zaistnieć, jak prowadzić dane działania czy politykę, jak kształtować te nasze wspólne działania na arenie międzynarodowej, gdzie opiniujemy różne dokumenty, które później trafiają do ciał doradczych, czy do Komisji Europejskiej, czy do Parlamentu Europejskiego, tak? To jest naprawdę ogrom pracy, który czas trzeba temu właśnie dedykować. Także to jest pierwsza sprawa, czas. Druga sprawa to już ta, którą wcześniej podjęłyśmy, to jest język. No bo bezwzględnie to czasem może być problem i wiemy z doświadczenia, że rzeczywiście organizacje pacjenckie głównie z tego rejonu Europy Środkowo-Wschodniej są znacznie mniej reprezentowane na forach międzynarodowych czy europejskich, właśnie między innymi ze względu na umiejętności językowe. Także tutaj Europa Zachodnia jest znacznie bardziej reprezentowana.
Stąd no, nasza obecność na tych forach międzynarodowych jest naprawdę bardzo istotna. I oczywiście jeśli chodzi o znajomość języka, ja myślę, że żeby brać udział w takich sympozjach czy konferencjach, to naprawdę nie potrzeba mieć jakichś ogromnych umiejętności językowych, wystarczy takie po prostu komunikatywna znajomość języka. Natomiast już, żeby brać udział w takich grupach roboczych, czy opiniować pewne dokumenty, prawda, które bardzo często są pisane też takim językiem, prawda, no trochę prawniczym, prawda, no to tu już trzeba mieć te kompetencje znacznie wyższe językowe i rzeczywiście w organizacjach pacjenckich brakuje takich specjalistów, którzy mogliby reprezentować organizacje na zewnątrz. Na przykład Francja, prawda? No, organizacje pacjenckie we Francji są normalnie, że tak powiem, finansowane z budżetu państwa, tak? Co jest w ogóle dla nas no, niewyobrażalne, prawda?
Wyobrażalne.
<laughs> Wyobrażalne.
I oczekiwane, tak.
Tak jest. Także to są koszty rzeczywiście i tutaj trzeba powiedzieć, że każda organizacja na poziomie międzynarodowym czy europejskim ma swoje składki członkowskie, oczywiście w euro. To jest pierwsza rzecz i zawsze trzeba sprawdzać, czy rzeczywiście te wszelkie sympozja, czy konferencje, czy inne wydarzenia, które są organizowane przez taką organizację, można liczyć na jakiś zwrot kosztów, prawda? Bo nie zawsze ten zwrot jest pełny, nie zawsze można się spodziewać z tego zwrotu, nie tylko za uczestnictwo w konferencji, ale również za zwrot kosztów dojazdu czy noclegu, prawda? No dla organizacji z wielu krajów to są koszty naprawdę bardzo wysokie, jeśli trzeba gdzieś dolecieć, prawda, zanocować, no to są już koszty dosyć spore, a rzeczywiście na taką działalność statutową to chyba organizacje pacjenckie mają najmniej, prawda, najmniejszy budżet, co do zasady.
Na taką podstawową, czyli na funkcjonowanie. No,
No bo projekty to jest zupełnie inna kwestia, prawda?
są pieniądze, które trzeba pozyskać, tak? No, jeśli już mamy środki na projekty, to są projekty, które są jakby na tyle wąskie, celowane i tutaj trudno jest te środki niewykonalne, by je oddelegowywać.
Oczywiście. To są celowane, prawda?
Ale to jest też dobry przykład na to, jak ważne jest dla też mniejszych organizacji łączenie się w większe grupy, bo dzięki współpracy no, możemy mieć większe zasoby, tak? Oddelegować z naszego grona, z naszej federacji jedną osobę, która ma kompetencje i możliwości, a jakby to finansowanie ponieść wspólnie. Także no, ta współpraca no, może ułatwiać wiele rzeczy, również te w tym W tym zakresie finansowania działań.
Jak najbardziej. Co więcej, my bardzo często pomagamy naszym organizacjom, żeby na przykład, nie wiem, stworzyć wspólnie jakąś prezentację dla nich, żeby oni mogli coś zaprezentować na forum międzynarodowym, tak? Albo nawet pośredniczyć i pojechać z takimi przedstawicielami organizacji pacjenckich, żeby właśnie współuczestniczyć w jakiejś konferencji, żeby tłumaczyć coś, żeby zawierać jakieś nowe znajomości, prawda, na poziomie międzynarodowym. To są bardzo ważne kwestie. Rzeczywiście. I tutaj jakby bycie członkiem organizacji parasolowej jest naprawdę nie bez znaczenia.
Jakie rady miałybyście Panie dla takich organizacji, które albo rozpoczynają swoją działalność, albo nie wiedzą, że można się na przykład stowarzyszyć z jakąś organizacją parasolową, czy dołączyć do jakiejś inicjatywy? Jak należy się przygotować, co należy zrobić?
Jeśli planuje się działania w obszarze onkologii, działania na rzecz zdrowia, to moim zdaniem warto jest zrobić rozpoznanie, kto już działa, jak działa i co robi. Czyli próbować poszukać sprzymierzeńców, tych, od których możemy się uczyć i tych, z którymi będziemy mogli współpracować i rozejrzeć się w rynku w danym obszarze i szukać tam nie konkurencji i nie patrzeć, z kim będziemy musieli konkurować, tylko z kim będziemy mogli współpracować. Stąd prosta droga do tego, aby skorzystać z zasobów innych organizacji, z wiedzy innych organizacji, poszukać organizacji, która może nas wesprzeć na początku drogi i z całą pewnością takie się znajdą, także szukać sprzymierzeńców, no i dobrze wiedzieć, co chcemy zrobić i dla kogo chcemy zrobić. Z mojej perspektywy w Polsce jest jeszcze wciąż za mało małych organizacji pacjenckich czy inicjatyw, które działają lokalnie w onkologii. Wciąż do nas zgłaszają się pacjenci z różnych regionów Polski, do nas, do innych dużych organizacji onkologicznych, szukają pomocy, ale problemem jest odległość. Problemem jest to, że nie mają w swoim regionie organizacji onkologicznej prężnie działającej. A prężnie działająca to może być mała organizacja, która zabezpiecza potrzeby pacjentów z jej właśnie regionu Polski.
Pani Marzeno, jakie Pani ma rady dla właśnie organizacji, które chciałyby rozpocząć działalność na takiej arenie międzynarodowej?
Ja myślę, że można powiedzieć bardzo krótko. Musimy się jednoczyć, bo razem możemy więcej. Po prostu. Naprawdę razem możemy więcej i to pokazało szereg różnych inicjatyw, które udały się właśnie dzięki naszej współpracy, właśnie dzięki temu, że jesteśmy razem, że ten głos pacjenta jest słyszalny. Po prostu.